Zadanie trzynaste. Basia ma x lat. Za y lat Basia będzie miała tyle lat, ile jej brat ma teraz. Mamy ocenić prawdziwość podanych zdań. Brat Basi ma teraz x plus y lat. Basia i jej brat za y lat będą mieli razem dwa x plus trzy y lat. Zrobimy sobie tabelkę. Mówimy o czasie teraźniejszym w tym zadaniu i o czasie za y lat. Bohaterzy to Basia i brat. Co wiemy? Że teraz Basia ma x lat. Za y lat będzie o y lat starsza, czyli x plus y. W treści mam powiedziane, że za y lat, czyli ta informacja, Basia będzie miała tyle lat, ile jej brat ma teraz. Czyli teraz brat ma tyle lat. No to to wyrażenie przypisujemy tutaj. I zobaczcie, że mamy gotową odpowiedź do pierwszego zdania. Brat Basi ma teraz x dodać y lat. To prawda. W drugim zdaniu mówimy o tym, ile lat będą mieli razem za y lat. No to najpierw ustalmy, ile brat będzie miał za y lat. X plus y ma teraz, a za y lat będzie starszy o y lat. Czyli będzie miał x dodać dwa y lat. A razem będą mieli to plus to. No to policzmy, ile to jest w sumie. X plus y dodać x dodać dwa y. Redukujemy wyrazy podobne, x z x, x dodać x dwa x i y dodać dwa y to trzy y. Czyli Basia i brat razem za y lat będą mieli dwa x plus trzy y. Dokładnie tak, jak powiedziano w zadaniu. Czyli to zdanie też jest prawdziwe. Na karcie odpowiedzi zaznaczamy P P.